Właśnie potem nagram w tym filmie. Nagram Brawl Stars. Czy teraz Brawl Stars, potem Roblox. Mm, dalej Brawl Stars. I potem Snajkiego. Bo ja rzadko filmy nagrywam i ja po prostu chciałabym film nagrać. I wiecie, nie? Dalej.
Rosa is my name, botany's my game.
Dobra. Zobaczmy sobie tu. Ja, mia... ja zrobiłam nowe konto na Brawl Stars, ponieważ na tamtym koncie po prostu się tak zdenerwowałam, że usunęłam na tamtym koncie Brawl Stars. Nie, nie na innym telefonie, tylko po prostu na koncie tamtym. No to zrobiłam sobie nowe. I teraz mam te konto. Więc jak chcecie, to możecie mi dodać, jeśli gracie. O, i Żyrafowa bańka. Co to jest? Nie rozumiem. Ale dobra. Sobie sklep zobaczymy. O, i dzisiaj mogę odebrać tą forsę krabową. Ona jest fajna. Ale jeszcze zanim dojdziemy do bitwy, zostawcie lajka i suba, bo chciałabym mieć pięćdziesiąt, by nagrywać na żywo. Tylko nie wiem, czy... No, nie wiem, czy bym mogła. Ale zobaczymy. Dobra? No to za godzinę technice. Mogę mieć mniej zadymiarzy.
No refunds!
My sobie zagramy tym gryfem.
I have just what you
Grifem, znaczy się nie gryfem. Jesteś to takie mityczne zwierzę gryf. Chciałabym mieć inny głos. Możecie się tak ze mnie śmiewać, ale trudno. Kurde. Mamy mychę w drużynie.
Every day I'm shuffling.
A, nie mam internetu. Ale jak to skoro... Oh my god.
Everything is fine.
Ale jak to? Denerwuje mnie to.
Every day I'm shuffling.
Dobra, widzowie, nie zwracajcie na to uwagi. My god, jakie tu się walki dzieją.
Cash.
Gość. O, i wygraliśmy. On zero. Mych wygrała tylko pokonała cztery razy. Dziwne co. Hmm. To by se tu kupić. To może to. Pewnie tak, jak będę miała legendarnego i dostanę jakąś skórkę. A chciałabym zadymiarza. Bo ja rzadko dostaję takich zadymiarzy, jedynie jak odblokuję. Tu już trzeci, jeszcze dwa. I nic z nich nie będzie, tylko same rzadkie. No. No bo jak inaczej? Nigdy nie dostanę legendarnego. Jak będzie legendarny, to dostanę w nim nic. Takiego fajnego.
Discount on selected items. Oh, this ain't my first rodeo.
O, jeszcze sobie chyba, chyba wczoraj kupiłam Piper. I mam dlatego jeden klejnot. <laughs> Piper. <laughs> Nie pytajcie. Zagramy. O nie. Dobra, nieważne. Zagralibyśmy sobie w inną, w inny tryb. Ale nie da się. O. No jak ją? <laughs> No nie wytrzymam z tym internetem. Ten internet to klątwa.
Nic z tym nie mogę zrobić, bo mi się zacina. Co to ma być? Jakiś bezsens. Ja się pytam, co to ma być? Jeszcze nikogo w dodatku nie zabiłam przez ten głupi internet. Więc po prostu zrobię łapkę w dół. Co ona powiedziała? Pocałuj coś tam. Ona jest dziwna. Tak jak ja. Tylko ja nie gadam tak dziwnie. No po prostu, no te dziwne słowa jak ona. Mm. Wypad bym przeczytała. Moje oczy są dziwne i mój mózg. Bo zamiast na przeczytała napad, bym przeczytała wypad. <laughs> Czajcie to? Wypad bym przeczytała. Znak. Co to? No matko. No co to ma być? Weź mi tym telefonem. Może ogarnę. No ale ja tego nie rozumiem. To jakieś gówno. Wiecznie tylko tego internetu nie mam. A jak reklamy będą, no to oczywiście będą. A internet to gówno. Tak na serio dla mnie. Trochę, że tak mówię brzydko, ale no to tak, taka prawda. Znowu wolno chodzę. Nie nagram tego odcinka, no. Bo jakiś głupi internet. Dobra, pokonałam go. No żal. <laughs> Internet będzie kończył.
No trudno. No co to ma być? No niedobre się bawię. Przez ten internet. No to może zakończę ten film. Bo widać, będzie mi się tak zacinało. Pa widzowie, nie zapomnijcie dać lajka i suba.